No witamy, chodź. Moi drodzy, my teraz z Emilką troszeczkę zgłodnieliśmy. Wszystkie zapasy już wyjedzone. A teraz burza się zbliża. Burza się zbliża. Dlatego idziemy sobie do kawiarni. Przeczekamy. Ciężkie chwile przeczekamy. Bo naprawdę to już nie są żarty. Bo już zaczęło grzmić, nie? O, moi drodzy, zobaczcie. Za plecami chmury. Chodź, kochanie. Tak to wygląda. Ludzie się jeszcze bawią. Moi drodzy, ja tam chciałem sprostować, bo za ten bilet to w sumie płaciliśmy 15 zł. Czas nieograniczony. Ja jestem jako opiekun. Emilka zapłaciła, nie? Ja mam za darmo, nie? Jako opiekun. Emilka zapłaciła ulgowy bilet, czyli czas nieograniczony. To nie jak w Sopocie, że płacimy ze zniżką 45 zł za 3 godziny. Tylko płacimy sobie. Dobra, idziemy tędy. Myśmy sobie sandały teraz zmoczyli niepotrzebnie. A dobra. My idziemy do kawiarni.
Tak właśnie w basenie.
No. Tak to wygląda, moi drodzy. Warto przyjechać. Nas tu już nie będzie w sobotę, ale wiadomo, wakacje się dopiero zaczynają. Także polecamy. Polecamy Bielsko-Biała, miejscowość. Są pociągi takie regionalne tutaj śląskie, że tak powiem, kolej śląska. Można kupić sobie na przykład taki bilet 3 osoby za 57 zł w dwie strony, to można pojechać na niego do Żywca, Węgierska Górka, do Zwardonia na granicę. Jak tam sam ktoś sobie dobrze wykalkuluje ten czas oczywiście, to jeszcze może sobie po prostu pojechać na Słowację. Nawet tam zostać na jedną noc. Super sprawa, pociągi nie są drogie. Chcieliśmy dzisiaj do Węgierskiej Górki jeszcze raz podjechać. A się okazało, że niedaleko hotelu wzięliśmy taksówkę za 20 zł. Tutaj 15 zł i chwila, moment, pan nas przywiózł. Znaczy mogliśmy autobusem przyjechać, tylko tak troszeczkę niewygodnie nam było, bo tam byśmy musieli się gdzieś przesiadać. A to nie, to już tak. Ja tutaj właśnie do kawiarni idę, patrzę, tu jakiś tylko browar. Tak to wygląda, moi drodzy. Idź, kochanie.
Będziemy zaraz wyłączać, żeby tutaj nie drażnić. Nie, no z głodu nie umrzemy. Tak to wygląda. Nie, Milcia z głodu nie umrze? A Milcia standardowo chce fryteczki. Ja już wyłączam, nie będę tutaj obsługi denerwował. Do zobaczenia. Hej!